Lekcja. Cześć, siemanko, z tej strony Xr Cookie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No dzisiaj jesteśmy w Scratchu i pokażę Wam, jak robić animację chodzenia. No dobrze, najpierw dajemy obróć 15 stopni. Teraz dajemy z kontroli zawsze. Z ruchu bierzemy przesuń 10 kroków. Dalej, żeby była animacja chodzenia, następny kostium, pewnie by się też tego uczyliście na informatyce. No i jeżeli na brzegu odbić. No i jeszcze ważna rzecz, bo ja już to mam ustawione, ale normalnie to będziecie mieli właśnie tak, jak nie ustawicie. Będzie Wam chodził do góry nogami. A jeżeli chcecie, żeby tak nie było, to wystarczy kliknąć tą literę I, oznaczającą informację przy duszku, no i kliknąć te dwie strzałki. I to tyle. Oj, na duszku. No i mam nadzieję, że Wam pomogłem. To będzie to tyle w tym odcinku. To jest taki na luźny odcinek. No w sumie nie wiem, co więcej powiedzieć. Na pewno się tego uczyliście na informatyce. No i cześć.